Izolacja, premiera będzie 23 października. Pełen tytuł to jest Izolacja Carmen Don Giovanni Don Pasquale, bo oczywiście trzeba pamiętać, że to jest projekt operowy i dotyczy opery. I później gramy jeszcze 24 i 25. I w związku z różnymi warunkami, jakie zmieniają się w zasadzie z dnia na dzień, spektakl też będzie transmitowany poprzez streaming, także to mieliśmy jakby na uwadze od początku. Jest to też artystycznie jakby wykorzystane to, że to będzie nagrywane i to, że technologia w jakiś sposób w tym spektaklu mierzy się z operą, my się mierzymy z tą technologią. Jest to jakiś rodzaj rywalizacji, może współpracy trochę. Jakoś to na pewno zmienia doświadczenie nasze, wykonawców, publiczności, także tutaj też na miejscu będzie spektakl dział się na żywo. To jest taka instalacja operowa, w ramach której publiczność przemieszcza się po całej tej sali, ale właśnie chodzi o to nałożenie tej takiej wizualizacji poprzez monitory, poprzez kamery i tej obecności na żywo. To są jakby dwa różne doświadczenia i staramy się je jakoś ze sobą zestawić.
I sam temat nas dotyka też oczywiście na co dzień. No jak tutaj, co z tego spektaklu wyniesiemy?
No to jest przede wszystkim, jak większość oper, jest to spektakl o miłości, ale o miłości oczywiście w takim stanie zagrożenia. Każda z tych postaci przeżywa tę izolację na swój sposób, szuka w sobie wspomnień tego świata utraconego, partnerów i partnerek, z którymi normalnie występują na scenie. Myślę, że też dla solistów prywatnie jest to taka sytuacja, w której zastanawiają się, jak ta jakby poodejmowana jakby ich obecność na scenie, kiedy mogą zaśpiewać jakąś arię, ale to nie jest w kontekście całego spektaklu, kiedy nie ma innych osób, które odpowiedzą w duecie, kiedy nie ma wreszcie publiczności, do której się śpiewa na żywo. Jakby to wszystko wystawia nas na jakąś taką poważną próbę. No i właśnie, i ta miłość też jest zagrożona. Czy ona przetrwa ze względu na ten stan izolacji, na ten też stan takiego technologicznego zapośredniczenia, kiedy nie możemy się spotkać, nie możemy tych emocji wyrażać. I też no, zagrożona jest sztuka oczywiście, zagrożona jest opera, która jest sztuką naprawdę bardzo jakby organiczną. Tutaj bardzo dużo osób musi się spotkać tu i teraz, żeby wykonać dzieło. Ta technologia czasami sprzyja, ale bardzo opornie na szczęście jest jakby w dzieło operowe tak inkorporowana jakby. To niczego nie zastąpi. My możemy to wykorzystać, ale nie zastąpi nam tego doświadczenia na żywo. W związku z tym no, staramy się z tym mierzyć i No i to jest oczywiście sytuacja taka trochę wzięta z science fiction. Przegrywamy postaci do internetu, transfer gdzieś się nie powiódł, zostały tylko postaci tytułowe, bez scenografii, bez świata przedstawionego, bez partnerów i partnerek, w związku z czym co w nich pozostaje. I tutaj jakby badamy tak dramaturgicznie ich obecność taką indywidualną, taką wręcz prywatną, w związku z czym to też sporo wymaga od solistki i solistów, żeby tak aktorsko wypełnili tę przestrzeń pustki, z którą też się mierzą w związku z izolacją i tą izolacją na żywo, taką w życiu prywatnym i tą izolacją właśnie na scenie.